Cześć, super fajnie, że tu jesteś. Ja mam na imię Weronika, jestem specjalistką w dziedzinie stylizacji rzęs i profesjonalnym astrologiem. A ty właśnie słuchasz dziewięćdziesiątego dziewiątego odcinka podcastu Rzęsolożka z Krainy Fiordów nadaje. I w tym odcinku chcę ci opowiedzieć, dlaczego warto się uczyć astrologii do samodzielnej interpretacji horoskopu urodzeniowego. Dziękuję za Twój czas i zapraszam serdecznie do wysłuchania odcinka. Wydawać by się mogło, że dostęp do wiedzy astrologicznej nigdy nie był łatwiejszy. W internecie aż roi się od astrologicznych porad, powstało też mnóstwo aplikacji, które rzekomo interpretują osobowość człowieka na podstawie jego daty urodzenia. Niestety te aplikacje bardzo często nie mają za wiele wspólnego z takim zdrowym i mądrym podejściem do horoskopu urodzeniowego i często bywają niesamowicie szkodliwe. Mam taki przykład. Pamiętam, jak jedna z moich znajomych napisała do mnie przerażona, bo właśnie wzięła się za jakąś aplikację, chcąc lepiej zrozumieć osobowość swojego dziecka. Swoją drogą naprawdę bardzo fajne narzędzie dla rodziców, świadomych rodziców, którzy chcą po prostu rozumieć swoje dziecko, znać swoje dziecko z trochę innej perspektywy i właśnie sięgają po narzędzia astrologiczne. Natomiast to, co się dowiedziała ta biedna mama, to to, że jej dziecko jest, delikatnie to ujmując, po prostu z wieloma uszkodzeniami fabrycznymi. Dlaczego? Często takie aplikacje są bardzo wartościujące i wiele porad i wiele takich różnych informacji w internecie, które są związane z astrologią, bywają właśnie takie, że coś jest dobre, że coś jest złe. Jak już słuchasz troszeczkę mojego podcastu, czytasz mój astroletter, czy przychodzisz na moje astroprognozy miesięczne, to możesz zauważyć, bo często o tym mówię, że astrologia nigdy nie powinna wartościować, przynajmniej w tym, jak ja astrologię uprawiam. I ta biedna matka po prostu była tak załamana i cieszę się ogromnie, że skontaktowała się ze mną i mogłam jej troszeczkę dać inne spojrzenie na temat astrologii. I wiesz, kolejną rzeczą, taką bardzo szkodliwą w pewnym sensie też, bo jakby my też w świecie astrologii rozumiemy, że ta astrologia gazetowa, tak, ona pozwoliła przetrwać astrologii w tym trudnym czasie, kiedy astrologia została, wiesz, tak trochę do podziemi i do takiego patrzenia na nią w taki kompletnie nieprofesjonalny sposób, ale astrologia profesjonalna, a astrologia gazetowa, można takie porównanie dać, że ta profesjonalna przypomina takie danie, Przygotowane z najwyższej jakości ekologicznych produktów, które nie tylko smakuje, wiesz, wybornie, ale przede wszystkim dostarcza bogatych wartości odżywczych, wspiera nasze zdrowie i dobre samopoczucie. Każdy składnik w takim daniu jest, wiesz, starannie dobrany, przemyślany, a cały proces przygotowania jest dopracowany, aby maksymalnie wykorzystać różnego rodzaju korzyści płynące z tych naturalnych, pełnowartościowych produktów. W przeciwieństwie do tego, jakbym porównała właśnie takie zdrowe danie jak astrologię profesjonalną, jest taka astrologia gazetowa i ona jest jak takie danie z mikrofalówki, takie dla mas, które może wyglądać kusząco i obiecywać jakieś szybkie zaspokojenie głodu, ale w rzeczywistości jest wykonane z produktów o fatalnym składzie, które zamiast odżywiać mogą po prostu szkodzić, a właściwie zwykle szkodzą naszemu zdrowiu. To takie szybkie, łatwe rozwiązanie, które w dłuższej perspektywie przynosi więcej szkody niż pożytku, podobnie jak takie nieprzemyślane, ogólnikowe horoskopy, których nie piszą profesjonalni astrolodzy i które zamiast takiej prawdziwej wiedzy oferują jedynie taki, wiesz, pusty, niezdrowy substytut. Jak więc w ogóle odróżnić prawdziwą astrologię od tych wszystkich półprawd i mitów? Co tak naprawdę przynosi nam wiedza astrologiczna? O tym za chwilkę Ci opowiem, ale chciałabym Ci opowiedzieć troszeczkę taką krótką historię o jednej z moich klientek, Julii, trzydziestoparoletniej specjalistce I T z Warszawy, która bardzo się ucieszyła, kiedy zapytałam, czy mogę przytoczyć jej historię w moim podcast. Wyobraź sobie, miała taką sytuację, że musiała wybrać między bardzo stabilną, dobrze płatną pracę w firmie konsultingowej, a ryzykownym, ale mega pasjonującym startupem w Berlinie, związanym z innowacjami w technologii. I wiesz, pod presją rodziny, przyjaciół, którzy doradzali jej taką bezpieczną ścieżkę kariery, Julia czuła taki mega wewnętrzny opór. Szukając głębszego zrozumienia y, swoich potrzeb i generalnie jakby w momencie takiego paraliżu decyzyjnego, trafiła do mnie na sesję. Na podstawie jej horoskopu urodzeniowego wskazałam Julii na jej takie naturalne skłonności do kreatywności, do innowacji, co jest bardzo charakterystyczne dla osób z silnie obsadzonym znakiem wodnika i pod wpływem jeszcze planety Uran. I ta rozmowa uświadomiła Julii, że jej niezadowolenie i taki właśnie ten paraliż decyzyjny wynika głównie z ignorowania tych kluczowych cech osobowości. I właśnie Julia dzięki wskazówkom astrologicznym zdecydowała się na przyjęcie oferty z Berlina, gotowa na życie, wiesz, pełne kreatywności i samorealizacji, zgodnie z tym, co sugeruje jej horoskop urodzeniowy. I muszę ci powiedzieć, że ta rozmowa z Julią była sprzed roku i skontaktowałam się z nią niedawno. Uwielbiam kontaktować się z moimi klientami właśnie, którzy przychodzą na sesję i dopytywać się, jak zrealizowali różnego rodzaju informacje, które miałam przyjemność, no i wielką też jakby, no to jest bardzo dla mnie niesamowite, że klienci mnie takim zaufaniem obdarowywują. I właśnie fajnie, że Julia zdecydowała się na tą opcję, bo naprawdę ten potencjał jej zawarty w horoskopie zdecydowanie tutaj mówił, że powinna, jakby powinna, że ta droga tej innowacji, technologii jest dla niej. Oczywiście bardzo dobrą alternatywą jest skorzystanie z sesji u profesjonalnego astrologa, jeśli się takiego znajdzie, ale zdradzę Ci pewien sekret. Kto będzie absolutnie najlepszym astrologiem dla Ciebie? <laughs> I nie, nie będę tutaj mówić, że ja. Najlepszym astrologiem jesteśmy sami dla siebie. Samo odczytywanie swojego horoskopu to <laughs> jest niesamowita przygoda. I wiesz, to jest taka przygoda na całe życie, ale nie chcę cię tu absolutnie straszyć, żeby nie zabrzmiało to tak, że ta astrologia jest taka skomplikowana, że całe życie trzeba się jej uczyć. Nie, powiem ci wręcz coś zupełnie przeciwnego. Astrologii samemu dla siebie można się tak naprawdę nauczyć bardzo, bardzo łatwo. Potem to już jej doświadczanie. Właściwie to jest takie doświadczanie samego siebie. Poprzez uważność, obserwację tego, co w nas, tego, co wokół nas. I dlatego chcę cię właśnie zachęcić do czytania własnego horoskopu i zapewnić cię, że przy odrobinę chęci każdy się może tego nauczyć. Ty też. Mam nadzieję, że ten odcinek pozwoli ci uwierzyć, że to tajemnicze kółko, które mogłaś czasami widzieć, nazywane przez niektórych tak ładnie, górnolotnie kosmogramem natalnym, i wiesz, takie na początek jak się to widzi, to to w ogóle tylko jakieś znaczki dziwne, trudne, nie wiadomo o co chodzi, tak? To nie jest wcale takie trudne do odczytywania i przede wszystkim, że samodzielne korzystanie z wiedzy astrologicznej przynosi szereg korzyści. Ja tutaj sobie chciałam opowiedzieć Ci o takich pięciu, a zaledwie właściwie pięciu niesamowitych wartościach, które przynosi rozumienie własnej astrologii. Pierwsza rzecz, być może najważniejsza, to głęboka świadomość i zrozumienie siebie.
Wiesz, wielu z nas czuje często niestety, że kurde, coś jest z nami nie tak, czy my jesteśmy normalni. Raz chcemy tego, raz chcemy tamtego. Świat zewnętrzny mówi nam, że powinniśmy być spójni, że powinniśmy w ogóle być jacyś. A perspektywa astrologiczna, <laughs> wiesz, ona też nie jest taka, że my coś dowiadujemy się z naszego horoskopu urodzeniowego i bardzo wiele osób się tego obawia, że to jest coś w nas, czego my nie możemy zmienić, że przyszliśmy na świat z czymś, co jest takie, jakiego tutaj dobrego słowa użyć, no stałe, ale przede wszystkim, że my na to wpływu nie mamy. To w ogóle tak nie działa. Astrologia daje nam wskazówki, pokazuje nam, że jesteśmy idealni, idealnie skonstruowani, że każdy element, który bardzo często wydaje się totalnie niespójny w nas, tak naprawdę jest niesamowitym porządkiem w pewnego rodzaju chaosie. To kółko astrologiczne jest mapą naszej psychiki, takim obrazem tego, co w nas się dzieje, jaki niesamowity teatr się w nas odgrywa, tak? I ta świadomość siebie przede wszystkim przynosi nam zrozumienie, dlaczego my zachowujemy się w pewien sposób, dlaczego my pewnych rzeczy chcemy mniej czy bardziej i przynosi niesamowitą akceptację. Właśnie to, co powiedziałam. Wszystko jest z nami okej. Kolejną, taką drugą niesamowitą wartością to tak naprawdę to, że astrologia daje nam dowód na to, że to, co czujemy gdzieś w środku, jest absolutnie widoczne w bardzo logicznym systemie astrologicznym. I to przynosi nam takie potwierdzenie. To jest tak jak z tą Julią. Julia doskonale czuła jakiś opór, ale ona nie wiedziała, skąd on wynika. I nagle na kółku, gdzie wszystko jest poukładane, jest bardzo silna informacja o tym, tak, technologia, innowacja, akurat ta silna planeta Uran, to jest coś, co tkwi, to jest ten twój potencjał, ta twoja realizacja. Ja zaraz troszkę więcej powiem jakby o moich doświadczeniach, ale powiem ci, że astrologia tak często przynosi mi taki spokój, zwłaszcza kiedy mm, dochodzi do takich sytuacji, że ja się zastanawiam, czy, czy ja rzeczywiście robię okej, czy, czy to moje życie, które prowadzę, ono pozwala mi realizować siebie, czy ono jest zgodne ze mną. Także ta druga rzecz, dowód na to, że to, co czujemy w głębi, ma swoje potwierdzenie, takie naprawdę konkretne.
Kolejna rzecz, bardzo ważna, dla niektórych dosyć trudna, w ogóle która nie powinna być dla nas trudna, bo ona jest taką prawdą o nas samych, o życiu, jest taka akceptacja swoich ograniczeń, bo każdy z nas je ma. I kiedy świat zewnętrzny często nam mówi, możesz wszystko, możesz dojść do wszystkiego, co sobie wymarzysz, co sobie wymyślisz, no to tak to nie wygląda. I może to brzmieć trochę smutno, ale tak naprawdę jest to niesamowicie uwalniające. I przede wszystkim to jest okej. Bo astrologia też mówi o, poza tym naszym potencjałem, poza tymi naszymi talentami, ona też mówi o naszych ograniczeniach. I ona jest troszeczkę taka jak nasz kod D N A. My możemy nad wieloma rzeczami pracować, tak jak właśnie z naszą genetyką, tak? Ale pewnych rzeczy nie przeskoczymy i nie ma sensu z pewnymi rzeczami w życiu się jakby bić, tak? Walczyć ze sobą. To jest też niesamowite, jak my często walczymy sami ze sobą, marnując czas, energię na coś, co po prostu nie jest dla nas możliwe i to jest jak najbardziej okej. Czwarta rzecz. Och, to jest jedna też z priorytetowych, ale astrologia to narzędzie, które pozwala nam podejmować decyzje. Nie wiem jak ty, ale myślę, że wielu z nas, ja bardzo często, ma taki właśnie ten paraliż decyzyjny. Nie wie do końca, co wybrać z tych niesamowitych możliwości, które oferuje nam dzisiejszy świat. Bo właśnie też to, że żyjemy w tym, w tym dzisiejszym świecie, który jest taki pełen możliwości i wydaje nam się, że ta pełnia możliwości to jest coś takiego dobrego i że to jest takie fajne, że my tak możemy, to często powoduje, że jesteśmy niesamowicie zmęczeni, sfrustrowani, jaką decyzję podjąć. I wtedy patrzymy w nasz horoskop, w to nasze kółko, w tą naszą mapę życia i ona naprawdę niesamowicie często przynosi nam odpowiedzi. A nie wiem jak ty, ale dla mnie te najgorsze momenty, takie, no, najgorsze to może złe słowo, ale takie niemiłe momenty mojego życia to są te na podejmowanie decyzji. Ta właśnie wewnętrzna frustracja. Dla mnie to jest najbardziej też zmarnowany czas. I kiedy ja podejmuję decyzję, czuję się, jakby spadał ze mnie taki wielki, wielki ciężar. Ja już wtedy po prostu wiem, co mam robić, jakie działania mam podjąć, dokąd zmierzam, tak? Kolejną rzeczą, ostatnią już z takich wartości, które chciałam Ci dzisiaj przytoczyć, chociaż tego naprawdę jest dużo, to radzenie sobie w trudnych sytuacjach. Bo właśnie to, że astrologia pokazuje nam te nasze elementy w horoskopie, które dają nam siłę, pozwala nam przetrwać trudny czas. Ostatnie lata mojego życia, ostatnie dwa, trzy, jest dla mnie niesamowicie trudne.
I mam wrażenie, że bez astrologii byłabym w jeszcze gorszej sytuacji, bo dzięki znajomości siebie z perspektywy astrologii wiem, gdzie tkwi moja siła. I po prostu staram się w tych najtrudniejszych momentach korzystać z tych zasobów, które są w pewnym sensie niezawodne. Więc to radzenie sobie w trudnych sytuacjach. Ja już tutaj nie chcę wchodzić na prognostykę astrologiczną, tylko chcę się dzisiaj skupić na tym, na tej astrologii urodzeniowej, na tych naszych ustawieniach fabrycznych, na tym, co zostało nam wbudowane w system. Często lubię w ten sposób mówić o horoskopie urodzeniowym. Ale dodatkowo prognostyczna astrologia, która mówi o naszych cyklach życiowych, o tym, czego doświadczamy w czasie, ona również bardzo nam no, niesamowicie pomaga w radzeniu sobie w trudnych sytuacjach, bo jakby wiesz, każdy je musi przeżywać. To też astrologia pokazuje, że to jest okej, kiedy jest źle. To jest coś nam potrzebnego, to jest coś, co nas wzbogaci, coś, co sprawi, że kiedy ten cykl przejdzie, my czujemy się zbudowani, nasze życie, mimo czasami trudnych zmian, tego, co nam świat odbiera, <laughs> najczęściej odbiera nam to, co już niestety nie jest nam potrzebne, to właśnie przynosi taką siłę. Kiedyś usłyszałam w jakimś podcaście, że te wszystkie wróżki, gdzie ja w ogóle nie utożsamiam astrologii z wróżeniem, to one tak mówią ogólnikowo, jeśli chodzi o różne zdarzenia, nigdy nie podają czasu. Astrologia doskonale pokazuje nam, kiedy cykl ma swój początek i koniec, co do dnia i co do godziny. Dobra. I tak jeszcze rozwijając temat już krótko, chciałabym Ci powiedzieć o moich doświadczeniach związanych z moją dwudziestoletnią praktyką jako astrolog i jak to wpłynęło jakby na moje życie. Bo widzisz, ja na astrologię wpadłam, jak miałam już dwanaście lat, a dobiegam czterdziestki. I ta astrologia przewijała się w moim życiu. Ja do niej wracałam, zostawiałam ją, ale ostatnie trzy lata przede wszystkim, kiedy mm, chciałam już jakby być tym profesjonalnym astrologiem, żeby móc tą wiedzą służyć innym ludziom, pozwoliło mi wejść w astrologię na co dzień, od takich drobnych, codziennych spraw, po szersze rozumienie czasu, w którym się znajduję i przez głębokie rozumienie siebie. Dla mnie najważniejszym elementem, którego doświadczam cały czas w astrologii, to jest możliwość dbania o siebie w tej codzienności, w tej prostocie życia, która coraz częściej wydaje mi się najważniejszym elementem w ogóle istnienia, w taki mądry, zdrowy sposób. Pomijając to, że astrologia pokazuje nam właśnie takie sprawy też zdrowotne, moja największa miłość, jeśli chodzi o astrologię, Pokazuje nam to, co nam służy. Nagrałam też taki odcinek o rytuałach, o takich moich nawykach, które w moim życiu dosyć często się zmieniają ze względu też na moją potrzebę zmienności, jaką mam <laughs> ascendent w bliźniętach. To ona mi pozwala układać siebie w sposób mądry i zdrowy. Kolejną rzeczą niesamowicie dla mnie ważną, co też jeśli słuchasz mojego podcastu, wielokrotnie przewijały się odcinki z tym związane, to relacje. Moje zachowania w relacjach i to, jak ja mogę nad tym pracować. Uważam, że relacje w życiu są absolutnym priorytetem. To jest coś, co podnosi jakość życia, co powoduje, że już pomijając, że możemy dzięki mądremu jakby podejściu do relacji jesteśmy w stanie osiągać różne sukcesy, to też daje to zdrowie psychiczne i ludzie wokół nas są absolutnie najważniejsi. Ale to, co wpływa najbardziej na nasze relacje, moim zdaniem, to jest ta relacja samej ze sobą, która jest oparta na akceptacji, zrozumieniu, na ciekawości, bo to też przynosi astrologia. My jesteśmy nagle tacy ciekawi siebie i na uważności na siebie. I astrologia właśnie pokazuje nam taki typ relacji, który budujemy poprzez jakby interpretację naszej Wenus, naszego Księżyca. Chociaż to jest też, co powinnam zaznaczyć, co właśnie w sumie powinnam zaznaczyć od początku, kiedy mówiłam o tych wszystkich aplikacjach, które mogą nas skrzywdzić, bo jakby wyjaśniając, czym jest samo kółko astrologiczne, jest to pewnego rodzaju system, ten moment naszego urodzenia, który z nami tak zostaje, obraz nieba na ekliptyce, on jest złożony z wielu elementów. I wielkim błędem jest odczytywanie, interpretowanie horoskopu poprzez jeden element. Patrzymy zawsze na każdy z tych elementów pojedynczo, ale musimy mieć obraz całości, żebyśmy rozumieli, w jaki sposób my funkcjonujemy, jak te elementy na siebie oddziaływują, który z tych elementów jest silny, który z tych elementów prowadzi relację z innym elementem i jak to na siebie wpływa. To są tak zwane w psychologii jungowskiej struktury naszej psychiki. A nasza psychika, która też, co ciekawe, tak naprawdę jest obrazem naszej duszy, ona niesamowicie wpływa na nasze relacje. Mówiłam Ci o tym też wielokrotnie. Niesamowicie interesują mnie tematy związane z niebieskimi strefami, czyli z tymi strefami um, na świecie, gdzie żyją bardzo szczęśliwi i długowieczni jakby ludzie. I tam jednym z wspólnych mianowników w różnych miejscach na świecie, gdzie właśnie tak się żyje, jest to, że ludzie żyją we wspólnotach i że ludzie mają bardzo dobre relacje, więc jakby wartość tego jest niesamowita. Ja nauczyłam się wiele z astrologii, jeśli chodzi o relacje. Niestety musiałam być gotowa również na pewne prawdy, samokrytyki też dużo, bo wiele rzeczy, co mnie niesamowicie też czasami, to jest dla mnie zaskakujące, jak wiele rzeczy robiłam nie tak, wbrew sobie, nie będąc osobą asertywną, ale w takim zdrowym podejściu, tak? Więc dla mnie po prostu tutaj ta wartość, to moje doświadczenie, jeśli chodzi o relacje, jest niesamowite. Podsumowując główne punkty, które dzisiaj chciałam Ci przedstawić jakoś, jako wartość nauczania się samodzielnego interpretowania horoskopu i <laughs> troszeczkę pokazanie Ci tego, że nikt nie będzie tak dobrym astrologiem dla Ciebie jak Ty sam, sama, to jest przede wszystkim po pierwsze świadomość i zrozumienie siebie, które przynosi akceptację i możliwość realizacji swojego potencjału. Drugie to dowód na to, że to, co czujesz gdzieś w środku, widać gołym okiem w systemie astrologicznym. Wpływ na relacje, na podejmowanie decyzji i na radzenie sobie w trudnych sytuacjach. I teraz w sumie najważniejsze. Zapraszam Cię serdecznie na całkowicie darmowy warsztat online, na którym nauczę Cię, pokażę Ci, jak możesz mądrze, bez szkody dla siebie interpretować swój horoskop urodzeniowy. Możliwość zapisania się na ten warsztat będzie osiemnastego maja pod wieczór. Ten podcast będzie miał premierę parę dni wcześniej, więc jeżeli dzisiaj nie widzisz, jak go słuchasz, nie widzisz jeszcze w opisie tego podcastu możliwości, nie będzie tam linku do zapisania się na webinar, to proszę daj mi chwilę. Mam nadzieję, że nawet zapiszesz sobie tą datę w kalendarzu, wieczór osiemnastego maja i będziesz mogła uczestniczyć w tym warsztacie na, na żywo. Będę chciała poza takim przedstawieniem Ci, jak do horoskopu podejść, jak czytać te wszystkie trudne znaczki, będę chciała również zrobić taki króciutki warsztat z może Twoim horoskopem, żeby to na przykładzie też pokazać, więc jest to jakby nie było pewnego rodzaju sesja astrologiczna, tak jak wspomniałam, dostępna absolutnie za darmo. Jest to takim moim ogromnym marzeniem byłoby, żeby naprawdę ludzie potrafili działać z astrologią. Ostatnio z kumpelą gadałam, moją astrociółką, z którą bardzo dużo astrologizujemy i ona tak nagle do mnie dzwoni, mówi tak, ty wiesz co? Przecież ta astrologia to powinna być już w szkołach podstawowych jako najważniejszy przedmiot, żeby dzieci od samego początku mogły mieć świadomość siebie, bo myślę, że przez to mogłyby tylu niefajnych sytuacji w życiu uniknąć. Ja wierzę w świat, który właśnie też dla astrologii się otwiera po dwustu latach, kiedy astrologia wraca do swojej profesjonalnej formy, że kiedyś nadejdą takie czasy i astrologii będziemy się uczyć od dziecka. Ale jeszcze na koniec chciałabym Ci powiedzieć, że ja wiem, że Ty już masz podstawy astrologii, bo właśnie dzięki tej często szkodliwej i niefajnej astrologii gazetowej, my jakieś podstawy mamy. Każdy z nas zna choćby część archetypów, czyli cech znaków zodiaku, a zdradzając ci ten sekret, co musisz umieć, żebyś umiała, właśnie potrafiła spojrzeć na astrologię i ją odczytywać, nie jest dużo. Musisz poznać po prostu strukturę zodiaku, co naprawdę nie jest jakieś skomplikowane, rozumieć dwanaście archetypów zodiakalnych, co już część znasz, i rozumieć funkcję planet, którą też już znasz. Czyż Słońce nie kojarzy nam się z energią życiową, Księżyc z pewnego rodzaju spokojem, odpoczynkiem, Wenus z przyjemnościami, Mars z walką? To wszystko już w tobie jest. Także serdecznie zapraszam cię na warsztat. Będę niesamowicie szczęśliwa, jeśli będziesz. Mam nadzieję, że ten warsztat otworzy cykl warsztatów. Taki mam pomysł o wdzięcznej nazwie Poznaj swoje ustawienia fabryczne z astrologią urodzeniową. No i cóż, dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas na wysłuchanie tego odcinka i do zobaczenia na warsztacie. Wszystkiego dobrego, buziaki, pa pa!